Witam was w kolejnym odcinku. Chciałem wam powiedzieć o sprawach, które wszyscy hejtują wszystkich youtuberów. Licity. Wszystkim o to chodzi, że się poprawił dzisiaj, ale taki powiedzieć youtuber Licity też hejtuje. Ale powiedzieć on versus ona to nie jest taki, nie są takie pedały. Admiros zrobił przykrość Admirosowi, też powiedział, Admiros zrobił komentarz i powiedział teraz, teraz, teraz powiedział, teraz powiedział Licity. Teraz będzie lubił Admirosa, ale powiedział teraz. Admiros jest lepszy od Abry, ale o co, po co się czepia Abry? Słodka dziewczyna ciągle kłamie i ciągle wyzywa wszystkich. Dlaczego niby? Bo ja nie wiem, bo nie jestem ich fanem, ale Licity się poprawił. A słodka dziewczynka zbanowana, a teraz już powróciła. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to fake, ale y, fejko, fejkowi powiedzieć... Lisek, to był mój hejter ciągle, bo to był mój hejter, powiedzieć, i go nie lubię, że z moim, z moim przyjacielem najlepszy, który mi napisał komentarz, no to powiedziałem, że to jest kit, też kit, no i, i to jest koniec. I moi wszyscy hejterzy, teraz moim hejt, jestem ich hejterem, ale, ale nie, coś tam nagrywam. No i do widzenia.